Szybko spierdalamy. <laughs> Pod prąd wjechałem! No już kurwa! Myślałem, że wiecie co tutaj myślałem, że tutaj piszę? Top R P. Ban? No ja wiem, że tak powinienem zrobić. Ja wiem. Ja wiem. Fail driving? Ja wiem. Nie celowo. Przepraszam. Przed nikim też nie uciekałem. Nikogo też nie goniłem. Zapatrzyłem się na czat. A gdzie ból? Ała, ojej, prawie zgniotło. Ała, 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 ledwie żyję, ledwie żyję. Oj, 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 ała, ała. O kurde, coś tutaj.